Dzisiaj śledzie po kaszubsku, dokładny przepis również na moim blogu esencja kulinarna kropka p l. Śledzie moczymy trzy godziny, co jakiś czas zmieniając zimną wodę. Na oliwie dusimy do miękkości cebulę pokrojoną w piórka. Doprawiamy solą i pieprzem, dodajemy ziele angielskie, liście laurowe, cukier, ocet winny, słodką paprykę, pomidory z puszki, keczup. Na koniec dodajemy pokrojone suszone śliwki i wszystko razem dusimy, w razie potrzeby doprawiamy solą i pieprzem. Pozostawiamy do ostudzenia, a następnie układamy warstwami, raz pokrojone śledzie, a następnie cebula. Dokładny przepis znajdziecie również na moim blogu esencja kulinarna kropka p l. Tak przygotowane śledzie najlepiej smakują w kolejne dni, kiedy smaki się już przejdą.